Dzień dobry. Witam was wszystkich serdecznie w następnym filmie na kanale KMS~Mehink. Przy okazji nagrałem również samą ścieżkę dźwiękową. A teraz mamy wydarzenie. Kiedy KMS~Mehink pierwszy raz przybył do miasta Pelikan, nikt nie wiedział, czy on będzie wpasowywał się w naszą społeczność. Ale od tego dnia KMS~Mehink będzie tak dużą częścią tego miasta, jak każdy z nas. Dla mnie jest to wielki, wielki honor i wydarzenie pierwszego dnia lata roku drugiego, by uczynić Kakamehinka i Emily w więzi małżeńskiej. Więc przejdźmy do rzeczy. KMS~Mehink, Emily. Jako burmistrz miasta Pelikan i regionalnym posiadaczem pieczęci małżeńskiej ogłaszam was mężem i żoną. Życie będzie inne od teraz. Ale przyszłość wygląda jasno. Nie wiem, dlaczego się pojawiłem na zewnątrz tym razem, ale nie dziwię się. Nie ma muzyki, to mnie tylko tak tego, więc ją szybko włączę.
Tutaj mamy jakieś ozdoby tego, z tym się jeszcze nie spotkałem. I mamy tutaj na farmie oczywiście Emily w tym momencie. Zaślubiny były przepiękne. Czyż nie, mój drogi? Więc nie możemy zapomnieć o farmie. Czas wziąć się do roboty. No, ma rację, ale tak naprawdę... Tutaj też mam wrażenie, że się ikony zmieniły trochę. Ma rację, ale tak naprawdę to tu wszystko ja zrobiłem. Więc tak... Właściwie to nie było to konieczne powiedzieć. Niestety nie ma nowej trawy, jak mi się wydawało, że będzie. Ale się rozprzestrzeni jeszcze, rozprzestrzeni się. Więc faktycznie czas wziąć się do roboty. Nie będę wam pokazywać już od teraz totalnie już karmienia zwierząt, bo to nie ma sensu, zajmuje tylko czas niepotrzebny. Ewentualnie chyba tylko wtedy, kiedy będzie dużo na to czasu. Więc widzimy się po nakarmieniu. Widzimy się ponownie już po nakarmieniu. I tak jak myślałem, mam wystarczającą ilość pieniędzy na kilof. I to naprawdę na styk praktycznie. Praktycznie na styk. Jest tylko jeden zasadniczy problem, którego wcześniej nie przewidziałem. Że wiąże to się z brakiem możliwości zasadzenia roślin. Dlatego nie będę ulepszał teraz kilofa. Farma jest najważniejsza. Także znów czas posadzić blueberries. Mam też trochę innych roślin, ale blueberriesy będzie najwięcej. Już na przyszły rok będę miał. Więc kupię 200. Dobrze, że przypadkowo ich nie sprzedałem. Innych nie kupuję. Zasieję to, co mam jeszcze, ale nie będę kupował żadnych już innych.
Chwileczkę, o Speed Grow zapomniałem. W przypadku tych roślin akurat Speed Grow jest warte, bo spowoduje, że będzie jeszcze jeden więcej wzrost. Dlatego to zrobię. Tylko nie mam pojęcia, gdzie mam Speed Grow, o ile mam jakikolwiek. No, zużyłem całkowicie. Dobra, tu będzie melon, tu będzie jeszcze... Mam jeszcze sporo summer seedów, mam też... Nawet starfruit mam. I gdzieś są te, które chciałem jeszcze. Tak i tak, dobra. No to sporo zabawy dzisiaj będzie z sadzeniem. Idę jeszcze po Speed Grow w takim razie. Jak jest, no... Dobra. A tam w oborze cały czas, co dzień jest napełnione. Wydaje mi się, że to... Bo tam widać jakieś połączenia teraz są. Wydaje mi się, że to automatycznie się już napełnia. Bo jednak schodzi mi to siano. Więc to automatycznie się napełnia, więc to też jest jakiś plus. Tak, Deluxe Speed Grow czy Speed Grow? 10%. To rośnie 13 dni. 10, no to to chyba spowoduje 11. Bo to chyba zaokrągli to do... Bo teraz nie wiem, co jest z tego, bo jeżeli wezmę Deluxe Speed Grow, to to jest 20%. 25 nawet. 25. No to 25% z 13. No to jest tak około 3, czyli około 10 dni by wtedy było. 11, 15, 19, 23, 27. A tutaj to by było 12. Chociaż 10% z 13 to to jest 1 i 3. Niestety wszystkie nie będę miał. No chyba, że potem będę sadził. Jeszcze. To co, bierzemy.
Do końca licznika. I tak wszystkiego nie zasadzę. A chociaż tam, gdzie będą blueberriesy, to tam dam ten speedgrow. Jeszcze zdążę, żeby się muzyka uruchomiła. Idealne wyczucie. Konia chyba zostawiłem w stajni? Dobrze pamiętam? Tak, dobrze. Konia nie ruszałem dzisiaj. A to ulepszenia kilofa poczekają jeszcze. Więc teraz tak, jak chcę to zrobić? Na pewno pole będzie większe. Ścinamy drzewa. Tutaj okoliczne. Ja wiem, las jest przydatny, ale teraz trzeba go ściąć trochę. Znów jeden dzień będzie na odcinek. Chociaż nie wiem nawet. Ostatnie, bo nie ma też co przesadzać. W drugą stronę. Zawsze sporo drewna też mam. To jest fajne. Dobra, strachy. Ile przestraszyliście? 21, ten 12. Muszę was ściągnąć, bo będzie poszerzanie farmy. Mam teraz taką konewkę, że nie obawiam się o to totalnie.
Nie wiem, jak dużo ją jeszcze zrobię, ale na pewno chociaż trochę będę chciał ją powiększyć na razie. Myślę, że tak nawet, bo tu jest teraz na 7 chyba? Na 7, tak, dokładnie. No to na co najmniej na 9. Pomyliłem się tu trochę. Ile mam? 2, 3, 4. A tutaj jeden nie może być. No to trochę się psuje to. No to tu będą inne rośliny. Dajmy sobie na to, że tu będą inne rośliny. To się blueberriesami nie będę tu przejmował. Maksymalnie 100 blueberriesów mam. Maksymalnie, bo mogę dać mniej, ale maksymalnie 100. Znaczy no właściwie to 90, ale powiedzmy, że... Dobra. Więc tu od góry zaczynam oczywiście z blueberriesami. A i cały ten rząd. Elegancko. To tu będzie pozostałe na inne. Niech nie zapomnę oczywiście podlać też tego. Bo nie będzie to miało wtedy żadnego sensu.
Następnego dnia kupię znowu Speedgrow. I wtedy będzie można ten. Tutaj posiałem 90. Teraz jak zasadzić te 10? Od tej strony chyba pójdę. Albo cały ten rząd, nie wiem. Dawajmy cały rząd, 105 będzie łącznie. Co tu komu szkodzi? Lecimy z następnymi. Czyli właściwie to połowę. Bo miałem 190 chyba? A nie. Miałem 200 równo. No to tak, no to nawet więcej niż połowę zasiałem. Teraz tak, blueberriesów już nie chcę. To tylko tak, żeby wyrosło i można zabrać. I melony. Nawet ładnie się to ustawiło teraz. I tu będę zmieniał te summer seedy, tak żeby je wyczerpać. No i robota na dziś skończona. Jeżeli chodzi o farmę. Właściwie to wszystko, bo już kończy się dzień. Jest coś, jest tutaj. Jeszcze Starfruit przecież. I tu też miał być ten Speedgrow, ale nie ma już o czym. Dobra. Trudno.
Jedna niech sobie idzie. Strachy na wróble, zapomniałbym. A dobra, już jutro dam. Czy to już czas spać? Ach, dzień znów mi uleciał. Może jakoś... A, jak mam tu wejść? Dobra. Dobra. 19 minut trwał dzień. No nieźle. Farm Cat kocha mnie. U, to nieźle. Naprawdę mi się to podoba. Ona już wstała. Jutro będzie padać deszcz. Z taką konewką to nie ma co się przejmować, tylko podlewać. Czas wrócić. Zapomniałem też o tym powiedzieć. W sytuacji, kiedy bierze się kogoś już, to wtedy wstaje przede mną o wcześniejszej godzinie. Co jest dosyć ciekawe, bo jak nie jest, bo do tej pory to zawsze postać nasza, jak gramy, wstaje jako pierwsza. A zmienia to się, kiedy bierze się właśnie ślub. W końcu skoczę do tego muzeum, bo zapominałem o tym totalnie.
Resztę sprzedam, dlatego że nie mam gdzie tego trzymać nawet. Ale jeszcze pierę. To nie wzywa. Pufferfisha mam, pufferfisha to mogę dać. Wystarczy mi 11. 11 nie, 16. Ja 16 nie będę teraz miał. Brakuje mi pieniędzy. No chyba, że zrobię... A w sumie dlaczego nie? Dobra, no to na wszystkie blueberry mam. Na wszystkie blueberry, czyli na jagody wszystkie. Tam Starfruit to już walić Starfruita. Zresztą nawet nie znam Starfruita. A wszystkie blueberry ma ją. A ja wam w takim razie już dziękuję bardzo za oglądanie. Liczę, że ten film wam się podobał. I widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.